A co do drugiej kwestii, znowu, kochani, niczego się nie obawiajcie, bo mówi się, że właśnie dokonuje się teraz skoku na finanse i Polaków, i Europejczyków, Amerykanów, i całej ludzkości. I to jest prawda. Według moich rzemieślniczych szacunków to jest prawda. Jeszcze nikt takiego skoku diabelskiego na majątki narodów nie uczynił, jak się czyni to teraz. Ale kochani, znowu kierujmy się Bożą mądrością. Powiem wam, nie tak dawno przyjechał do mnie na Roztocze pan z Poznania. Przywiózł całą tekę wynalazków. Wynalazków. Z tego część opatentował, ale urzędowi patentowemu w Rzeczpospolitej Polskiej nie wyjawił wszystkich tajemnic swoich wynalazków. Bo takie jest, kochani, mega złodziejstwo, że Polacy twórczy wynajdują rzeczy wspaniałe, a później one są realizowane w USA, w Izraelu, w Niemczech czy w innych państwach. Takie jest mega złodziejstwo. I teraz co ten człowiek wspaniały, zresztą o imieniu Józef. Jak widzicie, jak komuś na imię Józef, to jest i porządnym człowiekiem. I ten dobry człowiek, niesamowicie twórczy, obdarzony przez Boga ogromnymi talentami. Wiecie, kochani, co on mi powiedział? Księże profesorze, w tej teczce, którą widzisz, mam gotowiutkie wynalazki, żeby uczynić życie każdego Polaka samowystarczalnym. No to ja od razu ciekawski pytam się, a czy pan Józef zadbał o to, żebyśmy my Polacy mogli wyprodukować sobie prąd? Ale mówię nie z tej fotowoltaiki, tylko taki naszymi środkami. Oczywiście, proszę, tutaj jest mój wynalazek. A czy, panie Józefie, a jak zabraknie paliwa do samochodu czy do ciągnika, to jak ten biedny rolnik wyjedzie na pole?
A mówi tutaj w drugim skoroszycie, mówi: księże profesorze, za 19 900 złotych proponuję mój wynalazek, mam linię produkcyjną do produkowania ropy w swoim garażu. Tutaj jest fioleczka i proszę, jak ksiądz profesor chce spróbować, a jeszcze pewnie pamięta, jak to kiedyś z beczki się zaciągało takim wężykiem ropę, to ja pamiętam jeszcze z dawnych lat, jak to się zwoziło w beczce, w karnistrach, to pamiętam. Ja patrzę, no istny smak jak tej ropy. Nawet bym powiedział, że ta ropa pana Józefa jest lepsza od tej z PRL-u, którą pamiętam, której smak jeszcze dzisiaj pamiętam. A mówię, a no dobrze, a ogrzewanie, a to mamy, produkujemy piece. Dzisiaj mogę księdza profesora z producentem pieców skontaktować. To ja mówię, panie Józefie, no to jest pan prosto z nieba. To pan chyba z nieba, nie z Poznania przybył <laughs> tutaj do mnie na Roztocze. Co to, kochani, oznacza? Proszę zobaczyć. Jak powiedzą nam, że zabieramy wam walutę, tę materialną złotówkę, bo jak wiecie, zakusy są, żebyśmy nie mieli materialnej waluty w Polsce, czyli złotego, tak jak Amerykanie dolara, czy Europejczycy euro. A to co mówi pan Józef? Że mówi bardzo prosto. Ty produkujesz ropę w swoim garażu, my od ciebie kupimy, ty produkujesz olej, a ma pan Józef wynalazki do produkcji oleju? Mam. I inne rzeczy. Kochani, takich mamy cudownie uzdolnionych Polaków. Nam żaden bank nie jest, kochani, potrzebny. Nie dalej jak dzisiaj, powiem wam, otrzymałem SMS-a, że taki dobry człowiek z Krakowa, którego znam, już w Krakowie żeśmy sobie dobrą gadkę tam przy okazji mojego wystąpienia ucięli w jednej z tych restauracji. No i ten pan Krzysztof z kolei mówi: księże profesorze, mam pomysł na zakładanie spółdzielni energetycznych, że będziemy samodzielnie produkować prąd i organizować się w spółdzielnie. Kochani, ustalamy termin, że przyjedzie na Roztocze, a ja całe Roztocze na baczność postawię i powiem: rodacy, tutaj na spotkanie z panem Krzysztofem z kolei.
Bo On nam oferuje, że będziemy samodzielnie produkować prąd i go oczywiście spożytkować i tak dalej. Kochani, powiem wam, że tak te rzeczy przychodzą do mnie, jak no dosłownie to jest moja codzienność. Czyli co to znaczy? Nie bójcie się. Już dzisiaj można wszystkie banki pozamykać. A powiem wam co do banków. Kiedyś, jak powróciłem z Niemiec i zamieszkałem z moim sędziwym tatą, wtedy miał 84 lata, no i ja mówię: tato, tutaj KRUS prosi, żeby ci założyć konto w banku i to wtedy KRUS będzie ci dużo pieniędzy przesyłać, będziesz bogaty i nie będziesz się martwił, wszystkie pieniądze będą złożone, ty będziesz spał sobie, wypoczywał, a pieniążki będą spływać na twoje konto. A mój tato 84 lata i 4 klasy przedwojennej szkoły. I mówi tak: a powiedz mi, co ty myślisz, czy jak wpłacisz do banku na przykład 1000 złotych, czy ty jesteś pewien, że ty 1000 złotych podejmiesz z banku? A ja tak się zdziwiłem i mówię: tato, no jeżeli ja wpłaciłem i to jest moje 1000 złotych, to ja na pewno z tego banku to wydobędę. Powiem wam, kochani, to był może rok 2003 albo 2004. Co się dzieje? Parę lat temu wystąpiła Bundeskanzlerin Merkel w Niemczech, publicznie przed całym niemieckim społeczeństwem i powiedziała tak, że w obliczu grasującego kryzysu gospodarczego państwo niemieckie gwarantuje wypłaty bankowe wszystkim obywatelom Niemiec w wysokości 50 tysięcy euro. A wiecie, kochani, dlaczego ja to mówię? Bo średnio na koncie jednego obywatela Niemiec było wtedy 220 tysięcy euro. Ale to średnio, bo wiadomo, tam są miliarderzy, milionerzy, ale średnio. Czyli co to, kochani, co ta wiadomość powiedziała mi? Ja sobie pomyślałem, Boże, to nawet nie wiem, czy tato wtedy jeszcze nie żył. Ja mówię: tato, ale ty jesteś prorok. Przecież szefowa rządu w Niemczech mówi obywatelom niemieckim, którzy mają nawet miliony poskładane na kontach, że będzie im wolno podjąć z ich konta 50 tysięcy euro.
Obecnie 100 tysięcy euro gwarantuje państwo niemieckie. Czyli troszeczkę się podnieśli, ale co będzie jutro, to nie wiemy. Całe państwo niemieckie jest zablokowane. Tak genialnie architekci spod COVID-19 grasują sobie w Niemczech. Jutro pewnie przyjdą do nas, ale o czym to, kochani, świadczy? Jak w ubiegłym roku, a ja wtedy jeszcze z tatą, gdzieś to może w 90. latach czy początek 2000, to mówię, tato, mamy tutaj ponad $1000, tak jakoś się złożyło, to wpłaćmy sobie to do banku. Ja, kochani, jak ta zawierucha wybuchła w ubiegłym roku w marcu, ja poszedłem koniec marca albo początek kwietnia, żeby te $1000 podjąć. Poszedłem incognito do banku. I taki pan mówi, słucham, a ja mówię, ja, proszę pana, tutaj mam coś 1000, może coś ponad $1000, parę groszy u państwa i proszę mi wypłacić $1000. A te parę groszy niech zostanie, żeby to konto na wszelki wypadek było. A on do mnie tak poważnie i nawet surowo mówi, proszę pana, my nie wypłacimy tego $1000. A ja mówię, czemu mi pan nie wypłaci? A bo mówi, bo my nie mamy dolarów. I ja mówię, ale proszę pana, to są moje pieniądze, nie was jako banku, tylko moje. Proszę mi je wypłacić. Nie wypłacimy. Mocniej tak podkreślił. A później zadaje mi pytanie, a co ja bym zrobił z tym $1000, jak bank by mi wypłacił? Czy poszedłbym do kantoru, czy co bym zrobił? A ja mówię, proszę pana, to są moje pieniądze. I ja zapewniam pana, że ja je przeznaczę na dobre cele, bo ja nauczyłem się w życiu, życie mnie nauczyło oszczędzać i ja każdą złotówkę i każdego dolara solidnie spożytkuję. Ale proszę mi go wypłacić. A on mówi nie. To ja się pytam, to co ja mam zrobić, proszę pana, żebyście państwo mi wypłacili? No, żachnął się i powiedział, no to proszę złożyć taki wniosek, to proszę o formularz. Tak się zdenerwował ten pan, a ja cały czas byłem w takim tonie, jak opowiadam wam, kochani. Nie pozwoliłem się wyprowadzić z jakiejś równowagi czy coś, nic. Ale zdecydowanie. To proszę mi taki formularz przedłożyć. Ja chciałbym go podpisać i od razu złożyć panu.
To ten pan tak się zdenerwował, że w tym akcie ja byłem pracownikiem tego banku, a ten pan był klientem, bo pomylił się z tego emocjonalnego podniesienia, ale ja co słowo jego przez niego wypowiedziane, to przypomniałem sobie, to pytanie mi brzmiało głośno, jak dzwon. Tadeuszu, czy jak wpłacisz do banku, czy ty to samo wydobędziesz? A mój ojciec miał tylko 4 klasy przedwojennej szkoły. Jaka to była mądrość. Dlatego, kochani, tego się nie obawiajmy. Tak jak mówię, Pan Bóg jest najgenialniejszym finansistą. Jak będziemy się trzymali Pana Jezusa, to będziemy mieć do dyspozycji kasę niebiańską. To te całe Facebooki, Twittery i Google, i jak one się nazywają, ci giganci, którzy na trupach, na trumnach wielu przedsiębiorców i polskich, Europy, Ameryki dorabiają się dzisiaj tych wielkich majątków, tak jak i niektóre sektory przemysłu farmaceutycznego, na wielkiej naiwności i niewiedzy wielu ludzi globu, my sobie poradzimy. Pan Bóg ma niebiańskie finanse do dyspozycji. Nie zamartwiajmy się jako Polacy i katolicy o finanse. Kto się zamartwia o finanse, a zapomina o Bogu, będzie żebrakiem całe życie i będzie mu zawsze brakować pieniędzy i nigdy nie będzie nasycony finansowo. Kto, kochani, jest bogaty Bogiem, to żeby mu tylko kromka chleba i jak to się mówi, ostatnia koszula zostały, ten będzie przebogaty, ten będzie syty, także finansowo. Proszę bardzo.